Dobra, no to zacznę pytająco i zapytam was, czy kojarzycie tę kobietę na zdjęciach? Kto to jest? Okej, niewątpliwie jest to J.K. Rowling, autorka bestsellerowej serii o Harrym Potterze. Ale czy wiecie, że ta sama kobieta, która według Forbesa jest jedną z najbogatszych pisarek na świecie, doświadcza na co dzień mrocznej strony mocy? Mocy syndromu oszusta? Nie przesłyszeliście się. Kobieta, która stworzyła Hogwart i jego magiczny świat, czuje się na co dzień oszustem. Będąc jedną z najsłynniejszych osób na świecie, która wydała ponad 500 milionów egzemplarzy swoich książek, w głowie J.K. Rowling kotłuje się myśl, że to wszystko to tylko zbieg okoliczności, przypadek lub jakaś magiczna pomyłka. Tak, jakby jej geniusz literacki był tylko dziełem przypadku, a ona sama szczęśliwie znalazła się w tym miejscu i czasie, żeby go wykorzystać. A wy, jak często wy myślicie, że wasze sukcesy to tylko fart, szczęście lub czysty przypadek? Powiem wam coś w sekrecie. Podejrzewam, że ciebie, ciebie i ciebie i zapewne każdego z nas na tej sali syndrom oszusta w mniejszym lub większym stopniu dotyka każdego dnia. Robert mnie już przedstawił, więc tylko powiem, że zapraszam was na tą prezentację, której chciałbym powiedzieć, jak pokonać syndrom oszusta i osiągnąć sukces w zarządzaniu projektami. A syndrom oszusta, definicję syndromu oszusta według American Psychological Association prezentuję wam na slajdzie, jednak chcąc opisać go własnymi słowami, powiedziałbym, że jest to takie niepokojące uczucie, kiedy osiągamy sukcesy, ale czujemy się wobec nich niepewnie i nieufnie, bo jesteśmy przekonani, że te sukcesy to tylko właśnie efekt fartu lub szczęścia lub faktu, że jakakolwiek inna osoba na naszym miejscu osiągnęłaby dokładnie to samo. Jak w takim razie może się to objawiać w naszym codziennym życiu? Chciałbym wam przedstawić historię Ani. Na potrzeby tej prezentacji nazywam ją Anią Oszukistką, z którą pracowałem w poprzedniej pracy. I Ania była dobrym PM-em, miała dobre doświadczenie, była dobra w zarządzanie, w komunikację, w rozwiązywanie problemów. Pracowała z różnymi klientami na całym świecie, w różnych branżach. No po prostu PM ideał. Ale posłuchajcie, jak Ania oszukiwała się i wszystkich dookoła w codziennej pracy.
Ania była bardzo wylewną osobą, dlatego miałem okazję zebrać dość spory materiał dowodowy i pamiętam, jak zaraz po jej przyjęciu w kuchni Ania powiedziała, że ona to w sumie nie wie, jak się dostała do tej pracy, że to jakieś szczęście i Bogu dzięki, że ją znalazła, bo nie wiedziałaby, co robić. Myślę, że każdy z was słyszał na samym początku od znajomych coś podobnego. Ale generalnie Ania była dobra i świetnie radziła sobie w tych projektach, ogarniała procesy i jak już zaczęło jej iść, pamiętam, jak na jednym ze spotkań ktoś zadał jej pytanie. No i wtedy Ania taka wycofana powiedziała, że no nie, ona to jeszcze wie za mało, nie będzie się odzywać, bo jeszcze klapnie coś głupiego i się ośmieszy. Jednak musicie wiedzieć, że Ania była naprawdę bardzo dobrą PM-ką. Dowoziła projekty w budżecie, w czasie, świetnie ogarniała procesy, zespoły ją lubiły. No i w końcu dostała awans. I na jednej z integracji powiedziała, że ten awans to na pewno jest tylko przez pomyłkę i zaraz wszyscy się zorientują, że ona to w ogóle nie ma żadnych kompetencji. No i cytuję, wyleją ją na zbity pysk. A już ewenementem i hitem było dla mnie, jak na jednym ze spotkań zarządów powiedziała, że ona to w tym temacie nie ma żadnych kwalifikacji i żadnego doświadczenia, więc ona po prostu zamilknie. Wiecie, w tamtym momencie, nie wiedząc zbyt wiele o syndromie oszusta, pomyślałem sobie o Ani, że jest dziwna, żeby nie powiedzieć gorzej. Natomiast teraz już wiem, że takie i podobne stwierdzenia mogą być codziennością dla nawet 85% ludzi pracujących w branży digitalowej, marketingowej, finansowej i menadżerskiej właśnie. Jednak co gorsze, tylko 25% z nas jest świadoma tego, że odczuwa syndrom oszusta. No to w takim razie popracujmy nad tą naszą świadomością i porozmawiajmy o tym, co zwiększa prawdopodobieństwo tego, że pojawia się w nas syndrom oszusta. Po pierwsze jest to wychowanie. Badania sugerują, że wychowanie oparte na nadmiernym krytycyzmie oraz braku uznania osiągnięć swoich pociech może doprowadzić do rozwoju syndromu oszusta. Bo takie dzieci uważają, że nie są wystarczająco dobre lub kompetentne, aby zasługiwać na sukces, którego doświadczają. Z drugiej strony przyczyną rozwoju syndromu oszusta może być osiąganie sukcesów w młodości, jednak to te sukcesy wzmagają wymagania i oczekiwania otoczenia oraz przyczyniają się do przekonania, że wartość jednostki jest zależna tylko i wyłącznie od jej osiągnięć. Z tego powodu takie osoby są przekonane, że muszą nadmiernie zadawalać innych i sprawiać dobre wrażenie na otoczeniu, aby inni nie uznali ich za oszustów.
Drugą grupą są czynniki osobowościowe. Jeżeli osoby mają tendencję do bycia perfekcjonistami, mają tendencję do braku wiary w siebie, mają niską samoocenę, wysoko stawiają sobie poprzeczkę, to prędzej czy później zaczną odczuwać syndrom oszusta. Bo takie osoby są przekonane, że nie spełniają swoich wysokich standardów, które same na siebie nakładają i z tego powodu czują się oszustami, mimo iż osiągają sukcesy i osiągnięcia. Trzecim czynnikiem jest kultura i społeczeństwo. Bo świat, w którym żyjemy, od zawsze był miejscem pełnym konkurencji i porównywania. Jednak w dzisiejszych czasach, kiedy mamy stały dostęp do informacji i ciągłą możliwość do porównywania się z innymi, ta presja staje się jeszcze większa. Z tego powodu ludzie uważają, że robią niewystarczająco dużo, by osiągać sukcesy i z tego powodu przypisują te sukcesy szczęściu lub zbiegowi okoliczności. Z drugiej strony nasze życie coraz częściej przypomina jeden wielki wyścig szczurów. A kto bierze w tym wyścigu udział, wie, jak ciężko utrzymać się w hierarchii społecznej i zawodowej. Z tego powodu ludzie uważają, że muszą robić jeszcze więcej i jeszcze lepiej, żeby nie zginąć w tym tłumie. Takie zachowanie i możliwość porównywania się z innymi, uważania, że inni są lepsi, są bardziej utalentowani, wiedzą więcej, sprawia, że poczucie własnej wartości drastycznie spada i z tego powodu odczuwamy syndrom oszusta. No i na samym końcu mamy środowisko pracy. Jeżeli wasza praca jest miejscem, które jest ukierunkowane tylko i wyłącznie na cel, nie ma w nim miejsca na błędy, jedynym kryterium oceny jest wynik, to prędzej czy później zrodzi się was stres i presja, które doprowadzą do odczuwania syndromu oszusta. Dodatkowo, jeśli w waszym miejscu nie ma miejsca na autonomię, jeśli w waszym miejscu pracy nie ma miejsca na autonomię, nie ma miejsca na wasze sugestie, propozycje, rozwiązania, pomysły, etc., to prędzej czy później brak pewności siebie i poczucie bezradności drastycznie skoczą do góry, a co za tym idzie, zaczniemy odczuwać syndrom oszusta. No i na sam koniec, jeden z najważniejszych czynników według mnie to feedback i kultura feedbacku. No bo jeżeli pracownicy odczuwają tylko i wyłącznie negatywny feedback, dostają ten negatywny feedback i nie czują, że ich osiągnięcia w pracy cokolwiek znaczą, to poczucie własnej wartości spada, a jak już wielokrotnie powiedziałem, to przyczynia się do odczuwania syndromu oszusta.
No dobra, wiemy, mam nadzieję, że to, co do tej pory powiedziałem, jest mniej więcej jasne i być może w waszej głowie teraz zradzają się pytania, no okej, coś tam Wiktor powiedział, ale jak to się ma do mojej codziennej pracy? Ano ma się to tak, że PM dopieszcza nawet najmniejszy szczegół. Raportu, user story, maila, dokumentacji, no bo zawsze może być lepiej. Nigdy nie jest idealnie, zawsze można coś poprawić. Unika lub ma trudności w delegowaniu zadań. No bo po pierwsze, wyobraźcie sobie, że delegujecie te zadania i wtedy taki PM myśli, że nie jest wystarczająco kompetentny, żeby robić te zadania, które zdelegował. Ktoś może się zorientować, że ta osoba nie ma wiedzy. Ale z drugiej strony, jak zaczniemy delegować te zadania, to wtedy nie mamy pewności, że te zadania są zrobione wystarczająco dobrze. No i znowu wpadamy w tę pułapkę. Taki PM może mieć trudności w proszeniu o pomoc lub przyznaniu się do błędów. Błędy? Ale jakie błędy? No ja nie popełniam błędów, no bo przecież jestem idealny. Potrafię zrobić wszystko najlepiej. A pomocy nie potrzebuję, bo jeszcze ktoś się zorientuje, że nie jestem kompetentny i pójdzie do zarządu i zaraz mnie wyrzucą. Odczuwanie presji w osiąganiu sukcesu projektowego. Za wszelką cenę. Po trupach do celu. No bo przecież skoro tamtemu się udało, to mnie też się może udać, nie jestem gorszy. Unikanie zgłaszania swoich pomysłów lub sugestii. Tutaj już wspominałem o Ani oszukistce, nie będę się powtarzać. Silny stres lub niepokój przed prezentacją wyników projektu. No bo niby osiągnąłem ten cel sprintu, niby wszystko się udało, niby te story pointy się zgadzają. No ale szef przecież może uznać, że to nie jest wystarczająco dobre. Przecież mogłem dowieść więcej. Mogłem to zrobić lepiej. Albo odczuwanie poczucia winy w przypadku niepowodzenia projektu. No bo to ja zarządzam tymi ludźmi, ja komunikuję się z klientem, ja zarządzam ryzykami, mityguję te ryzyka. Nie poszło? No to przecież to jest moja wina. Nie tego dewelopera, który od 2 tygodni siedzi i sobie bimba. No albo niepewność i wahania w podejmowaniu decyzji. No bo znowu wyjdzie, że nie mam tej kompetencji, albo podejmę decyzję i będzie zła. No i co potem? Znowu wyjdzie, że jestem do wyrzucenia. Takie, myślę, że zaczynacie czuć ten vibe i pewnie moglibyście podać swoje przykłady podobnych zachowań. Natomiast ja chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, że część z tych zachowań można sprowadzić do wspólnych mianowników. I te mianowniki nazywamy archetypami syndromów oszusta. I chciałbym wam pokazać zespół, który składa się z samych oszustów. I na pierwszym planie mamy Zofię Perfekcyjną, która stara się robić wszystko perfekcyjnie i idealnie, bo uważa, że tylko bycie dokładnym pozwala na Akceptację uznania i pochwał innych. Mamy Marlenkę, Marlenkę genialną, która generalnie ma tendencję do wątpienia w swoje umiejętności, a to z tego powodu, że nie są one efektem jej wiedzy, ale szczęścia. I Marlenka jest takim typem człowieka, która uważa, że sukces można nazwać tylko wtedy, kiedy jest się super genialnym w danej dziedzinie. W przeciwnym wypadku nie ma mowy o sukcesie. Bogdan Ekspercki. Bodzio to jest ekspertem tylko z nazwy, bo uważa, że wszyscy inni wiedzą lepiej, wszyscy inni mają większe kwalifikacje, a on sam nigdy nie dorośnie do pięt. Trzeba być naprawdę ewenementem, żeby w ogóle spełnić jakiekolwiek ramy eksperta. Solistka w zespole Gosia to osoba, która nienawidzi pracować zespołowo. No bo jak zacznie pracować zespołowo, to nie będzie mieć kontroli nad tym, co robi. Tylko ona wie, jak zrobić coś dobrze, wie, jak coś zrobić perfekcyjnie i jak nie zrobi tego sama, to na pewno będzie źle. Mamy Janusza, superbohatera, który ma coś z Gosi generalnie, bo też nie lubi pracować zespołowo. Natomiast w jego przypadku jest to spowodowane tym, że on uważa, że musi, że to on będzie to robił, że on to zrobi szybciej, lepiej i musi to tak zrobić. Bo w przeciwnym wypadku inni dostrzegą jego niekompetencje, jego wahania, jego brak merytoryki i znowu może się skończyć wyrzuceniem na bruk. No i ostatnia osoba urodzona pod szczęśliwą gwiazdą, Zenek, to nasz urodzony geniusz w zespole. Bo on, nawet jak osiągnie sukces, to nie przypisze go swojej wiedzy, swoim umiejętnościom. To jest jego wrodzony talent, intuicja, trochę taka wiedza wyssana z mlekiem matki. No dobra, wiemy już, czym jest spowodowany syndrom oszusta, wiemy, jakim archetypem możemy być. No to porozmawiajmy o tym, jak go pokonać, jak pokonać ten syndrom oszusta. Po pierwsze, bądźmy dla siebie wyrozumiali, bo syndrom oszusta to zjawisko normalne i powszechne. Tak jak powiedziałem, może dotyczyć zwykłego Kowalskiego, ale tak jak powiedziałem, może to być J.K. Rowling, może to być Michelle Obama. Ale skoro one sobie poradziły, to dlaczego my nie możemy? Zacznijmy zauważać te negatywne i myśli i przekonania, które wprowadzają ten negatywny stres, który powoduje, że czujemy się jak oszuści. Starajmy się je obracać o 180 stopni i przyjmijmy pozytywne myślenie i kierujmy się na te osiągnięcia i postępy, bo osiągamy je. One są w naszym życiu, tylko musimy je zacząć dostrzegać. I najważniejsza kropka z tego slajdu według mnie to zaakceptowanie, że nikt nie jest idealny. A jeżeli nikt nie jest idealny, to ja też nie jestem. I ten raport, który trzeba było wysłać, wcale nie musiał być na 100 czy 150%. On mógł być wysłany gorzej. I tak nikt nie czyta raportu, więc to nie ma znaczenia.
Zbierajmy kierunkowskazy. Rozmawiajmy z ludźmi otwarcie, kiedy czujemy, że coś jest nie tak. Bo w nas jest taka intuicja, że czujemy, że odczuwamy ten syndrom oszusta i możemy o tym otwarcie mówić. I czasami jest tak, że nasza perspektywa, nasze wyobrażenie jest zaburzone i czasami potrzeba tej drugiej osoby, żeby otworzyć nam oczy na to, co się dzieje w naszym środowisku. Przyjmujmy i dawajmy feedback, bo tylko w taki sposób jesteśmy w stanie nauczyć innych i samego siebie, czego oczekujemy od nas samych i czego oczekujemy od innych. Doceniajmy sukcesy i weryfikujmy, dlaczego coś się udało. No bo udaje się to nie dlatego, że to było efekt szczęścia czy przypadku, tylko dlatego, że mam wiedzę. Sprawdzajmy, co nam się udaje, dlaczego nam się to udaje, co nam pomaga w dążeniu do tych sukcesów, a co nie. Mierzmy się swoją miarą. Po pierwsze, ustalmy cele i planujmy działania. Ale te cele i te działania to nie mają być takie siedmiomilowe kroki, tylko baby stepsy, za pomocą których będziemy mogli weryfikować i regularnie oceniać osiągnięcia i postępy. Czy my zmierzamy w tym kierunku, czy wiemy, w którym kierunku chcemy iść. Uczmy się na błędach i porażkach i też na pozytywnych doświadczeniach, tak żeby wiedzieć, co nam się udaje, co się nie udaje, co możemy powielać, a czego powinniśmy unikać. Róbmy sobie taką retrospektywę naszych codziennych działań, żeby wiedzieć, w którym kierunku iść i tak jak Michał powiedział, żeby zobaczyć, co działa albo w czym możemy być lepsi. Skoncentrujmy się na procesie, a nie tylko na wyniku. No bo to, że powinie nam się raz noga, nie oznacza, że jesteśmy beznadziejni lub że jesteśmy do wyrzucenia. Zdarza się, każdemu się zdarza, nikt nie jest idealny, nam też się może powinąć noga, ale najważniejsze jest to, żeby wyciągnąć z tego lekcję. Przedostatni punkt na tej mojej liście to pielęgnowanie osiągnięć i skupianiu się na nich. Musimy je zacząć dostrzegać, bo one są w naszym życiu, powtarza się to na każdym slajdzie i musimy je zacząć uznawać jako sukcesy. Ale co najważniejsze, myślę, że powinniśmy prowadzić dziennik swoich osiągnięć. Nawet w chwilach zwątpienia, tak, żeby mieć miejsce, do którego wrócić, żeby właśnie zobaczyć, udało mi się to osiągnąć z tego i z tego powodu. Nie jestem taki zły, jak mi się wydaje. Dzielmy się swoimi sukcesami z innymi ludźmi i nagradzajmy siebie za osiągnięcia i celebrujmy je. Stwórzmy taką dobrą kulturę, taki nawyk dostrzegania tych rzeczy i też dzielenia się z innymi ludźmi, bo wtedy będziemy przekonani i będziemy budować tą pewność siebie, której w przypadku syndromu oszusta brakuje. No i na samym końcu Dostrzeżmy, że nie jesteśmy sami, że mamy zespół, że mamy rodzinę, mamy przyjaciół, mamy bliskich, których zawsze możemy poprosić o pomoc, do których możemy oddelegować jakieś zadanie, bo nie jesteśmy idealni i nie potrafimy robić wszystkiego w żadnej dziedzinie i że są ludzie, którzy są lepsi od nas. W marketingu, w product managemencie, w project managemencie, w developmencie. Znajdźmy swojego mentora, bo czasami jest tak, że sami sobie nie potrafimy ustalać celów albo nie widzimy tych dobrych rzeczy i potrzebujemy takiej osoby, która powie i wskaże nam to za nas, która pomoże nam ustalić ten plan i te cele, za którymi będziemy mogli podążać. Jeżeli będzie potrzeba, to rozważcie skorzystanie z terapii lub grupy wsparcia, bo tak jak powiedziałem, ten syndrom może dotyczyć każdego z nas i czasami tym pierwszym krokiem, który należy zrobić, jest nauka dostrzegania sukcesów u innych, tak żeby potem ten krok przerzucić na samego siebie. I ostatnia rzecz to branie udziału w szkoleniach i kursach. No bo skoro uważamy, że mamy za małą wiedzę i że jesteśmy za mało kompetentni, to gdzieś tę wiedzę musimy zdobywać, a najprostszą drogą jest branie udziału w takich rzeczach. Wtedy już nie będzie można powiedzieć, że to tylko efekt szczęścia, przypadku czy tej magicznej pomyłki, a to po prostu nasza wiedza i kompetencje. I tym oto sposobem przeszliśmy przez te parę kroków, które uważam, że są takim niezbędnym minimum. Natomiast jest to walka, która będzie wymagać czasu, będzie wymagać poświęcenia, cierpliwości, no i tak jak właśnie powiedziałem, nierzadko pomocy innych. I nie byłbym sobą, gdybym nie zawarł lokowania produktu i bardzo polecam Wam Gdańskie Wydawnictwo Psychologiczne i książki Ricka Hansona, w którym przede wszystkim Rezyliencję i Szczęśliwy Mózg, tak żeby nauczyć się dostrzegać te dobre rzeczy w nas, żeby je absorbować i żeby trwały w nas jak najdłużej. Książka Szef Wymagający i Wyrozumiały to jest książka na temat dawania feedbacku, na temat tego, czego oczekujemy od nas samych i tego, czego powinniśmy oczekiwać od innych. Książka pod tytułem Perfekcjonizm, myślę, że nie muszę tłumaczyć, o co chodzi, natomiast to, co bym chciał wam powiedzieć, to to, że jest to taka mini terapia domowa. Książka, która ma trochę teorii, <clears throat> przepraszam, książka, która ma trochę teorii i trochę ćwiczeń, tak żeby na porządku dziennym dostrzegać te rzeczy i walczyć z tym perfekcjonizmem, który według mnie jest złym nawykiem i z którego sam też próbuję uciec. I tym oto sposobem dziękuję wam za uwagę i powodzenia w dalszej walce.
Dzięki, Wiktor, za...
Nagadałem.
Odpocznij chwilę. <clears throat> Dzięki, Wiktor, za prezentację. Mamy kilka pytań. Gotowy?
Chyba tak.
No to lecimy. To tak. Czy syndrom oszusta zawsze jest widoczny, czy czasem ta walka toczy się tylko w czyjejś głowie? Jak pomóc takiej osobie?
Tak, czasami jest tak, że nie dostrzegamy tego syndromu oszusta, co też powiedziałem, że niektórzy z nas są nieświadomi tego i niektórzy mogą tego nie dostrzegać. Sami możemy tego nie dostrzegać, inni też mogą nie dostrzegać, ale tak jak powiedziałem, czasami warto popatrzeć, warto poprosić innych o pomoc, bo coś, co dla nas może nie być syndromem oszusta, dla innych jest ewidentnym syndromem oszusta i to takie otwarcie oczu na inną perspektywę jest niezwykle ważne i istotne właśnie w walce z samym syndromem oszusta.
Dobra, kolejne pytanie. Czy syndrom oszusta nie jest też spowodowany wzrostem użycia social media i ciągłym porównywaniem siebie względem innych? Że oni są tacy dobrzy, a ja tylko odnoszę porażki.
Dokładnie tak, jest coś w tym. To właśnie jest ten punkt, w którym powiedziałem, że mamy cały czas dostęp do informacji, możliwość porównywania się z innymi i social media na pewno nam w tym nie pomagają, kiedy widzimy, nie wiem, może trochę odchodząc od project managementu, kiedy widzimy kobiety czy mężczyzn z idealną figurą, no od razu sobie myślimy, że my takiej nie mamy i pojawiają się w nas jakieś second thoughts. I to jest ewidentnie jeden z powodów, dla których wzrasta u nas poczucie właśnie tej braku pewności siebie i pobudzenia tego syndromu oszusta.
Dobra, i pytanie za milion. Gotowy?
A ja wygram, czy ta druga osoba?
No to zależy od odpowiedzi. Nie? Braw. Masz poczucie, że więcej w twoim środowisku zawodowym jest oszustów, czy ludzi hej do przodu, czyli ich przeciwieństw, które nic nie potrafią, a są przekonane, że potrafią?
To nie jest łatwe pytanie.
Za milion.
W szczególności, że z syndromem oszusta powiązany jest efekt Dunninga-Krugera, który mówi o czymś zupełnie innym i właśnie takim hej do przodu, gdzie ludzie, którzy uważają, że mają, ludzie, którzy mają niewielką wiedzę, uważają, że są po prostu ponad wszystkich i ego skocze do góry. Ciężko powiedzieć, natomiast myślę, że syndrom oszusta staje się coraz bardziej popularny i ludzie coraz częściej go dostrzegają i powiedziałbym, że więcej jest oszustów, przynajmniej w moim najbliższym środowisku. Tak dyplomatycznie odpowiadając.
Milion braw.